Mistrzostwa Świata w Krakowie, 19-25 kwietnia 2014 roku. Oj, będzie się działo, tak chciałoby się już teraz powiedzieć, choć jeszcze kilka miesięcy pozostało do tej największej imprezy na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat w polskim męskim hokeju. Aron Chmielewski, miejmy nadzieję, czołowe żądło polskiej reprezentacji podczas właśnie tego krakowskiego turnieju. Gdzieś w myślach odliczasz już właśnie dni do tej wielkiej imprezy, bo czeka was naprawdę szczególny turniej.
No na pewno tak, na pewno cieszy fakt, że te mistrzostwa będą w Polsce i będą w Krakowie, gdzie spędziłem ostatnie 3 lata życia. I na pewno odliczam dni i bardzo chciałbym wystąpić na tych mistrzostwach i wspomóc reprezentację w osiągnięciu, myślę, najważniejszego awansu do elity, o którym każdy marzy i każdy z nas, i wiemy, że jest to realne i że ta szkoła ruska, która była z nami przez 2-3 lata, gdzieś czegoś nas nauczyła i ten hokej pozwoli nam dotrzeć aż do elity.
Na co dzień występujesz w lidze czeskiej, w drużynie ekstraligowego Ocelari Trzyniec. Tak naprawdę tylko kilku zawodników polskich występuje poza granicami naszego kraju i między innymi na tobie będzie spoczywać duża odpowiedzialność, bowiem fani od tych, nazwijmy to, obcokrajowców wymagają często dużo więcej. Zdajesz sobie sprawę właśnie z tej odpowiedzialności, która będzie ciążyć na twoich barkach?
Oczywiście tak i ciężko trenuję tam właśnie w Trzyńcu, żeby jak najwięcej nauczyć się, grając również i tam w Ekstraklasie, tak i w pierwszej lidze, gdzie jestem czasami odsyłany, ale trenuję cały czas w Trzyńcu i ciężko trenuję, żeby jak najwięcej nauczyć się i żeby ten poziom sportowy podnieść do góry, aby przełożyć to również na reprezentację i na grę w reprezentacji. I na pewno zdaję sobie sprawę z tego, że będę tym jednym z mocniejszych ogniw w polskiej reprezentacji i ludzie będą chcieli i wymagali ode mnie dużo.
Jakbyś tak miał powiedzieć, czego się już nauczyłem, korzystając z tej ligi czeskiej, to co byś wymienił w pierwszej kolejności?
Na pewno jazda na łyżwach i silne nogi. <laughs> To nie to, czego się nauczyłem, ale to, na co zapracowałem sobie będąc tam. Natomiast to, czego się nauczyłem, to myślę szybszej gry i gdy teraz przychodzi mi grać tutaj na przykład na tym poziomie na reprezentacji w meczu czy z Włochami, to jest więcej czasu po prostu niż w lidze czeskiej. No jednak ten hokej tam jest bardzo szybki i pamiętam pierwsze dwa mecze dostałem takie uderzenia ciałem, że ciężko było mi zejść do boksu i trzeba było się zupełnie przestawić i grać dużo szybciej, także tego nauczyłem się właśnie tam.
Hokej też u naszych południowych sąsiadów właśnie w Czechach jest bardzo popularny. Mówi się, że hokej w Czechach to jak religia.
A tam będą Mistrzostwa Świata elity, tuż po tych Mistrzostwach Świata na lodzie krakowskiej areny. Daje się odczuć już tę gorączkę tak naprawdę przed tymi Mistrzostwami Świata w Czechach, mistrzostwami tej najważniejszej grupy zespołów tej elity?
Dokładnie tak, daje się to odczuć, tym bardziej, że siedzę w szatni z czterema reprezentantami kraju, czeskiego kraju, także którzy na pewno wystąpią na tych mistrzostwach i daje się to odczuć, jest to jakby gorączka całych Czech, te mistrzostwa, jak i cały hokej, nawet gdy one teraz były rozgrywane w innym kraju, teraz nie pamiętam gdzie, ale po prostu każde restauracje, każde miejsce było oblegane kibicami i było napięcie tylko na hokej. Powiem szczerze, że śmiało mogę powiedzieć, że było to większe święto mistrzostwa hokeja niż w Polsce mistrzostwa piłki nożnej, które są rozgrywane gdzieś indziej na przykład. Tam po prostu ludzie kochają hokej, tak jak tutaj zaznaczyłeś, jest to religia.